Siema wszystkim. A, czekaj, to wyczyszczone. Serio, brudne było. Siema wszystkim, z tej strony Czerni, a dzisiaj, moi drodzy, tak jak widzicie po tytule filmu, po 2 latach wracamy do tego oto pana, do tego oto motocykla i do nauki jazdy na jednym kole.
Nie wiem, jak to będzie, ja 2 lata nie jeździłem.
<laughs> 2 lata nie jeździł, 2 lata, moi drodzy, tak zobaczymy. Mega, mega ciekawy, jak to będzie wyglądać, no bo mówię, 2 lata nie jeździł, dużo się zmieniło przez ten czas, szczerze mówiąc. I w mojej wiedzy na temat jazdy motocyklem, no i w jego wiedzy podejrzewam, no i przede wszystkim, <laughs> widzicie to?
A butem to mogę pojechać.
Sliczek, sliczek, gościu. Na przyczepność nie będziesz mógł narzekać. Ale zanim zaczniemy, moi drodzy, bardzo ważna kwestia. Otóż wracamy z regularnością na kanał. Wiem, że już się operator śmieje, ale od razu mówię, obiecuję tutaj na serduszko, obiecuję, że wracamy z regularnością. Jeśli rzeczywiście będzie się to fajnie wszystko kręciło i fajnie oglądało, to nawet myślę, że możemy się pokusić o 2 filmy tygodniowo. Wiecie, co to znaczy?
Nie, no tyle to nie.
To znaczy tyle, że będę miał potąd roboty, żeby to nagrywać, ale jeśli będzie wam się to podobało, no to nie ma problemu, także zostawiacie łapki w górę, subskrypcję tam na dole, ten przycisk musi być szary. Łapki w górę i koniecznie wbijajcie na mojego Instagrama, bo dobijamy niedługo 20 tysięcy, także wszystkim tam się pojawiają też treści, których nie widzicie na YouTubie, także warto obserwować. I co? Pan się ubiera, pan się ubiera, jaśnie pan się ubiera i lecimy dalej z nagrywkami.
Ej, dziewczynka. Jaśnie pan.
Wracamy na jedyną prawilną miejscówkę, niestety meszki nas pożerają, ale jakoś damy radę. No cóż, tak to jest, jak się nagrywa w lato.
TM 6 dni.
6 dni, 6 dni, on ma 6 dni.
6 dni się rozpędza.
6 dni się rozpędza, 7 cię zabija. <laughs> Jeśli chodzi o mnie, no to już się przez ten czas zmieniło. Zacząłem używać nożnego i powiem ci tak, jak się nauczysz na nożnym, będzie ci od razu łatwiej. Generalnie moim zdaniem najlepiej jakbyś się uczył na nożnym. Wiem, że 2 lata to trochę długo, <laughs> jakby nie patrzeć, ale generalnie polecałbym na razie, wiesz, tak jak sobie podrywałeś, jak tu jechaliśmy, tak powoli, nie? I potem i tak będziesz, i tak na razie nie będziesz pewnie klikał tego hamulca i tak, ale no power wheelie, tak jak ja się to śmiałem, znaczy śmiałem, no tego trzeba zacząć. I spróbuj tak sobie po prostu z dwójki, z trójki nawet lepiej, bo może będziesz jechał szybciej, ale nie będzie tak gwałtownie wstawał. Trochę przerażenie w tych oczach.
No kurwa. Ja się przyzwyczaiłem, ja teraz kierownica, 4 koła i...
Widzę trochę przerażenie w oczach. Będzie dobrze. Ludzie też pisali, że wiadomo, że nie na swoim motocyklu i nie na swoim motocyklu to też strach się wywali czy coś, ja też to rozumiem w pełni, ale mówię, nie musisz od razu robić tutaj, wiesz, przycier, jakichś coasterów ani nic.
No to też mam takie.
Swoją drogą też bym się przejechał, tylko tak średnio ubrany jestem, ale może przymkniecie oko, nikt mnie nie zje za to, że bez ochraniacza się przejadę. I co?
No zobaczymy, będę ci dawał rady na bieżąco.
Młyn.
Po 2 latach, moi drodzy, po 2 latach. Dasz radę, dasz radę. Trzymam kciuki. On się serio stresuje, ale w sumie no nic dziwnego. Miałem po 2 latach powrócić na motor i od razu zacząć jeździć na jednym kole. Mogło być ciężko. No ale zobaczmy. No, na razie się przełamuje. Na razie się przełamuje. Dajcie mu chwilę, ja wam mówię. Dzisiaj zrobi power wheelie, jak się patrzy. Więcej gazu i bardziej gwałtownie.
Dwójka moim zdaniem lepiej.
Dwójkę! Problem polega na tym, że on bardziej kurczę przyspiesza niż go podrywa. Z dwójki! Z dwójki, bo ty bardziej przyspieszasz niż podrywasz go. I nie staraj się tak delikatnie, wiesz, liniowo dawać gazu, tylko gwałtownie. Wiem, że to ciężko, tak? Ale no inaczej nie poderwiesz. No trzeba się przełamywać.
On z dwójki bardziej jest agresywniejszy, ale z trójki tak jakby go tak może...
Ale to przyspieszasz wtedy, to musisz bardzo dużo gazu dać. A z dwójki mniej gazu, gwałtowniej by go poderwie.
Pojebałem.
Na razie się, wiesz... O.
O. Nagrałeś to?
Pokozał.
Pokazałeś.
O, od razu lepiej. No, niestety, no trzeba się z tym oswoić, no inaczej się tego nie da. No, coraz lepiej. Coraz lepiej. No, widzicie. No na pewno dwa w jeden dzień się nie da nauczyć. Ja się mówię, uczyłem osobiście z 3 lata. No dopiero w tamtym roku się nauczyłem tak naprawdę jakiegoś coastera i w ogóle. O! Kurde, coraz lepiej, coraz lepiej.
Ej, jest trochę lepiej, co nie niż w tamtym roku.
No lepiej, dużo lepiej, moim zdaniem. Widziałeś, jak już przedłużyłeś, nie musisz wysoko podnosić, nie? Wystarczy tak jak teraz, na początku, ale widzisz, już się powoli przełamujesz. I tak jak widziałeś, nie dodawałeś gazu tak liniowo, tylko dodałeś i przestraszyłeś się i upuściłeś, ale dodałeś znowu. Ale dobrze, dobrze. Gituwa. No, powiem wam, jestem zaskoczony. Ostatnim razem jak to nagrywaliśmy, to żeby do takiego poziomu dojść, to nam się zeszło tak minimum godzinę, także naprawdę, naprawdę jestem w szoku. Wow, ładnie, ładnie. Aż się przestraszył.
Panie, panie. Bardzo spoko, szczerze. Bardzo spoko i mówię ci, no musisz dodawać gaz, no musisz się oswoić, no nie da się inaczej. Widzisz, na dwójce, potem na trójce będziesz mógł próbować, ale musisz więcej gazu dodać.
No tak. No.
Cóż, moi drodzy, nie polecam tak jeździć. Nie żebym przed chwilą jeździł, się coś nie nagrało, ale powtórzymy to.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Generalnie problem polega na tym, że tam dalej stoi dwóch panów, starszych panów. I generalnie jak jechałem wcześniej, to się strasznie denerwowali na mnie. Będziemy mieli konfrontację prawdopodobnie. Ale no cóż, może wam się spodoba przynajmniej. Nie będę tam może jeździł.
Aha, przypomnę tylko, że oni mieszkają przy torze i pociągi tam.
No właśnie, warto dodać, że nie wiem, czy czego się denerwują, może dlatego, że jest głośno. Ale przypominam, że jesteśmy jakieś 3 metry od torów, więc no.
Okej.
<laughs> Oj. O kurde, się naoglądał. Poszedł. Więcej gazu musi dać. Ładnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Przeciągnął teraz. Troszkę przeciągnął. Ja jestem generalnie w szoku. Może nie za długo tutaj byliśmy, no ale też wiem, że <laughs> nie jest łatwo z reguły to tak szybko się nauczyć tego.
No tak.
Wtedy też było moim zdaniem jeszcze trudniej, dlatego że po prostu zaczynałeś od zera. A teraz, mimo że minęło 2 lata prawie, no to kurde, jestem w szoku, bo naprawdę nie zapomniałeś, a dwa, że tak jakby już wyżej podrywałeś. Bo najgorsze, moi drodzy, w tym wszystkim jest to, żeby się przełamać, żeby właśnie to koło poszło do góry. Bo w momencie, jak dodajecie gazu, to musicie go trzymać, aż to koło wejdzie na odpowiedni pion i wtedy dochodzą też kwestie hamulca, potem sprzęgła i to wszystko. Także to nie jest takie proste. Ja wiem, że wszyscy często mnie pytacie, jak jeździć na jednym kole, jak poradnik i w ogóle. Według mnie łapeczka w górę się należy, żółwiczek, bo naprawdę jestem w szoku, serio. Myślałem, że będzie dużo gorzej.
A jest spoko. Gdyby ja bym ci dał jeszcze tak, myślę, z miesiąc i już byś powoli mógł zaczynać klikać hamulec. Tylko musiałbyś się przełamać, no w jeden dzień i jeszcze przede wszystkim na swoim motorze, no bo to jest jedna z najważniejszych kwestii, że boisz się, żeby go nie uszkodzić. No normalna sprawa, nie? Także moim zdaniem i tak, jak na te warunki, które mamy, jak na to, jak dawno nie jeździłeś, to było spoko. Także moi drodzy, zostawiajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, jakie jeszcze byście chcieli zobaczyć rzeczy, które mogę nauczyć operatora. Wiem, że było dużo łapek pod filmem o drifcie. Zobaczymy, na razie nie jest to możliwe ze względu na to, że no mam slika. Na sliku się nie da, moi drodzy, driftować. Uwierzcie mi, to ona jest taka gorąca, że serio. <laughs> Że klei tak, że no do jazdy na kole jest idealna, ale do driftów jest słaba, także pomyślimy o driftach. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano! Możesz się pożegnać.